Witajcie kochani, jesteśmy w Wałbrzyskim Schronisku. Zaczynamy akcję tak zwaną Znicz Stop Bezdomności Psów w Polsce. Zaprosiłem dzisiaj ludzi z Wałbrzycha, z Wrocławia, żeby to zacząć. Są ferie, jest zimno, pada deszcz, dużo się dzieje, ale przyjechaliśmy. I dzisiaj wyprowadzamy psy schroniskowe z Wałbrzycha, tak żeby się poznać, pogadać i mamy nadzieję, że nikomu się dzisiaj nic nie wydarzy, że będziecie słuchać, co mówię, bo najważniejsze, żeby dzisiaj nikt z dziurami nam nie wrócił, żebyśmy dobrze zaczęli, bo jak dobrze zaczniemy, to i może dobrze skończymy. I wszystko, co teraz się dzieje, kogo słuchamy? Powtórzcie. Dobra, ale za czym pójdziemy na spacer? Wszyscy skaczemy delikatnie. Wałbrzych! Ruch, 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 delikatnie. Delikatnie, to ty sobie tak, ty patrz, delikatnie. Uwaga, delikatnie mruczymy. Miau! Miau, miau! Uwaga, krzyczymy. Hej! Ho! Dobrze, ręce do góry, bo jak się zepniecie, że jest ta kamera, to nic nie wyjdzie. Opuszczamy w dół, tylko na spokojnie puszczacie. Jeszcze do góry. Dobrze, uwaga, bioderko w lewo. Szybciutko dziewczyny, w prawo chłopcy. Kto ma muzykę włączoną w telefonie? Dobrze, kręcimy, wszyscy ściszyć. Ja wam dam tu zaraz nieprzygotowani, dobra? Dziękuję, otrzepujemy się jak kaczki. Okej, już teraz dziękuję wam, że jesteście. Już teraz wam dziękuję psy, że jesteście. I zaczynamy naszą akcję. Uwaga, klaszczemy brawa dla siebie za dzisiejszy dzień. Dziękuję z serducha. I teraz tak, jeszcze raz powtarzam. Osoby, które już były, opiekujecie się kim? Ludźmi z Wałbrzycha, dobra? Czyli najpierw wezmą dziewczyny, które mają pojęcia, dobra? A później wam będziemy pokazywać psy, dobra? Zgadzacie się, żeby taka była forma? To pytanie retoryczne. Dobra, lecimy, dobra? Patryk, zasuwasz. Macie być ostrożni, żeby się nic nie wydarzyło.
Dobra, słuchajcie, pogoda dzisiaj nie jest. I weźmiemy około pięciu psów, więc postarajcie się już podzielić jakby w takie grupki trzyosobowe mniej więcej. E, I ruszamy. Ja pójdę na przodzie. Jakby starajcie się zachować odległość między sobą z psami minimum pięć metrów, tak? W kwestii bezpieczeństwa. E, na siłę nie głaskajcie psów, z którymi będziecie szli. Jak będą chciały uzyskać ten kontakt socjalny, to, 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 to super. E, Starajcie się nie podchodzić również do innych psiaków, które będziemy prowadzić. Czyli to wszystko w kwestii bezpieczeństwa. I zaraz ruszamy. Dobra, bierzemy Sprite'a.
Czyli niewidomego psa?
Tak, staruszka w typie Akity. Mm, Piesek jest ślepy, więc jego głównym zmysłem jest węch, a jak wiemy, węch jest dużo lepiej rozwinięty u psiaków niż, niż u ludzi, więc to jest jego główny zmysł po, poznawczy. Dlatego przy takim psie też zachowujemy jakby ostrożność, <clears throat> staramy się nie wykonywać właśnie gwałtownych, szybkich ruchów.
Moja uwaga.
Nie idziemy dzisiaj w wodę, przejdziemy sobie na stadium tam bardziej szutrową, szutrową. Bianka jest niedużym psem, jest jednym z najdłużej przebywających psów w schronisku. Niestety Dotychczasowo dalej nie znalazła swojego e, miejsca wśród ludzi. Była podjęta próba adopcji, jednakże e, w domu nie zaakceptowała dziecka i wróciła i od tamtego czasu tkwi w schronisku, czyli już e, dobre ponad pięć lat. Idziemy po Sonię i Sarę. Spójrzcie na te dwie piękne suczki. W jakim one są wieku mniej więcej? To są roczne psiaki. Jak widzicie, pełne energii. Trochę zdezorientowane przed obcymi ludźmi.
Czekaj, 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 czekaj.
Schroniska.
Aha, i zobaczcie tak o. Z tej obróżki może wyjść w każdej chwili, widzicie?
Młode suczki roczne.
Nie? Czyli nawet jak pracownik wam daje schroniska psa, to macie używać mózgu. Czyli jak jest obróżka za luźna, smycz pęknięta, to macie wszystko zawsze sprawdzać, dobra? Dziękujemy.
Eee, nie, one jedynie mocno...
I tutaj by były oczywiście najlepsze obróżki z Tatar Dog, wiadomo, lepszych na świecie nie ma. Półzaciskowe, bo zawsze mamy mniejsze prawdopodobieństwo lub szelki, dobra?
Dla nich.
No kochani, idziemy na spacer po Wałbrzychu, przejść się z pieskami schroniskowymi, tak żeby mogły doświadczyć takiego normalnego, codziennego życia, bo trzeba o tym pamiętać, że tym psom nic tak na dobrą sprawę do szczęścia nie potrzeba jak człowiek, pełna micha i spacery. No i chcemy pokazać ludziom, skąd bierze się ta cała bezdomność, a nie ma nic piękniejszego jak rozmowy na spacerze. Wtedy integrujemy się, możemy sobie na luzie porozmawiać bez garniturków, bez ładnych telefonów, tylko tak jak jesteśmy zazwyczaj na co dzień ubrani. A przede wszystkim idziemy po to, żeby się spotkać, poprzebywać ze sobą, żeby powymieniać spostrzeżenia, doświadczenia. Po to wzięliśmy Patryka, jednego z lepszych fachowców tutaj w Wałbrzychu i okolic, a niektórzy mówią, że nawet i we wszechświecie. Więc tak na dobrą sprawę będziemy się dzisiaj dobrze bawić i chcemy zarazić ludzi taką ideą, że pomaganie jest czymś normalnym, naturalnym, nie trzeba się tego wstydzić i nie trzeba nie wiadomo czego robić, żeby pomagać. Wystarczy mieć dwie nogi, dwie ręce, zdrową głowę i możemy wszystko zmienić, a właśnie to zaczynamy dzisiaj robić, bo na tym mi najbardziej za- zależało, żeby było tak jak w Holandii i w Szwajcarii, żeby nie było tych psów bezdomnych. I dzisiaj to właśnie tworzymy razem tutaj z Patrykiem i całą ekipą, bo jesteśmy młodymi, zdrowymi ludźmi.
Pozdrawiam.
Ja mam dopiero dwadzieścia pięć lat, wiem, że wszystko przede mną, mogę zmienić tą rzeczywistość, w której się obecnie znajdujemy, więc dlaczego mamy tego nie zrobić tutaj wspólnie w Wałbrzychu, w tak pięknym miejscem, jakim jest Wałbrzych. Jest mało takich miejsc w Polsce, najbardziej słoneczne miasto. Władze są nam przyjazne, więc będziemy się dzisiaj dobrze bawić. Hej, a witawio!
Za ten budynek żółty.
Czym jest spacer dla psa?
Czym spacer? Momentem relaksu, chwilą dla siebie. E, momentem, w którym może spełnić swoje p- p- potrzeby, szczególnie dla psów schroniskowych jest to ważne, kiedy wychodzą z tego środowiska pełnego e, b- b- bodźców. Mm, mogą spędzić chwilę z, z człowiekiem, którego, e, którego nie mają zwyczajnie na co dzień, tak? Są pozbawiane tego kontaktu socjalnego, a jak wiadomo, e, zwierzęta są, e, psy zwierzętami społecznymi. Postaramy się rozejść na długości, wtedy korzystajcie z pełnych długości też e, smyczy dla psów, żeby to też ten ich spacer był komfortowy. Pamiętajcie, że jesteśmy dzisiaj tutaj dla nich, e, dla siebie również, żeby mile spędzić czas, więc umożliwimy im to zwyczajnie, tak? Ruszamy, kochani. Bardzo młody pies, jako roczniak. Dlaczego dystans na naszym dzisiejszym spacerze, jak i również innych, jest ważny? Dlatego jest to kwestia bezpieczeństwa i komfortu psów, tak? Jesteśmy tutaj dla nich. Chcemy, żeby się swobodnie czuły, miały możliwość korzystać z tego spaceru, skupić się na środowisku, zwyczajnie się wyciszyć i zrelaksować, tak?
Nie? Luz, żebyś do przodu, o, luz, luz. Tak zawsze trzyma psa schroniskowego. Patrz. Luz za paluszka. Ci urwie palucha. O, cała dłoń. Wsadzasz i wtedy masz, nie? Puść. I teraz łap. Nie ma batu, żeby ci wyszedł. Roza? Widziała pani to? No.
Co zrobiłeś?
Pokazałem taką sztuczkę, żeby pies schroniskowy nagle, gdyby chciał zmienić kierunek, albo pójść w krzaki, albo coś go zainteresuje, przy tym chwycie, gdzie miała nasza wolontariuszka, nie utrzymałaby psa. Więc taką jej sztuczkę sprzedałem. Pokaż na łapie, pokaż, pokaż jak to wygląda teraz. Zrób zbliżenie. <laughs>
Starajcie wydawać się jedzonko w większych odległościach, bo nie wiemy, czy pies nie jest zasobowy, nie? Jak jest zasobowy, to mogą się na siebie rzucić. Jak jest kilka psów, nie możemy im dawać jedzenia, jak są blisko, ponieważ mogą się na siebie rzucić. To jest tak zwana agresja zasobowa. I nie wiemy, czy po prostu taki pies jej nie ma. Musimy być cały czas uważni. Pamiętajcie, że te psy potrzebują więcej przestrzeni.
Kogo chcesz gryźć?
One nie są nauczone pracy z człowiekiem, nie? Dajemy jej dużo luzu i każdy ma swoją, swoje miejsce.
Czemu ona tak skacze z emocji i ciągnęła do mnie, bo no jestem jedyną osobą, którą zna. Chociaż dawno się nie widzieliśmy, jakąś relację wcześniej e, nawiązaliśmy, e, jak jeszcze pracowałem w, w, w schronisku i zwyczajnie e, być może czuje się przy mnie też bezpieczniej. E, jest młodym psem, trafiła też do schroniska jako młody pies, natomiast no, przebywa e, już w schronisku około trzech lat. I swoje no, najlepsze życie traci. Super.
Jak dobrze wstać, skoro świt i jutrzenki blask, tralala.
Przyjechałam w ogóle jakby z ciekawości. Chciałam zobaczyć, co tutaj pięknego tworzycie, jaka piękna inicjatywa powstaje w Wałbrzychu, ponieważ sama uwielbiam zwierzaki, kocham wszystkie zwierzętka, zwierzątka i w Szczawnie, typowo jako mieszkanka, ale też jako radna, chciałabym wspierać takie inicjatywy. Podoba mi się to, że pan prezydent, pan doktor Roman Szełemej tą inicjatywę stworzył w Wałbrzychu, że to jest takie propagowane tutaj. Myślę, że to będzie kolejny krok, aby też Szczawno się otworzyło na takie inicjatywy i ja będę bardzo wspierać takie sytuacje, takie akcje, inicjatywy, zwłaszcza z Krzyśkiem.
Okej.
Najważniejsza jest właśnie wzbudzanie świadomości, że, że zwierzę to jest tak naprawdę istota i czuje, i kocha, i tęskni. Wydaje mi się, że nawet ma więcej ubodźcowioną naturę niż człowiek, że nie zapomina, tylko pamięta, że ta sfera u zwierząt jest najbardziej chyba ubodźcowiona i dzieci przede wszystkim, tak jak dzieci w przedszkolach, już powinny być edukowane. Ja akurat prowadzę dwa przedszkola i jak najbardziej jestem otwarta na to, żebyście Państwo przyszli do nas, edukowali, otwierali świadomość tego dziecka, że zwierzę to nie zabawka, że zwierzę to istota, która kocha i czuje i chce być tak naprawdę akceptowana i kochana.
Tak też może dać. Dziewczyny, smaczki nie wy macie.
Mamy.
Psy często łapią więź ze swoim właścicielem przez jedzenie.
Ojej, chodź.
Czyli ty w tym momencie teraz tą więź z nią łapiesz. Więc albo przez jedzenie, albo przez wspólną zabawę. No, my niestety nie mamy jak się z niej pobawić, więc ten smakołyk jest naszą opcją, ale i tak super opcją. Tak więc dla niej to jest dużo kontakt z człowiekiem, człowiek mi daje z ręki jedzenie, one zazwyczaj raczej nie dostają z ręki. Tak więc super. I jest relaks.
Liczna jesteś.
Super, pięknie.
Na spacerach dłuższa smycz na pewno daje większy komfort i opiekunowi, i psu. Pozwala mu oddalić się, bezpiecznie wyeksplorować teren, poznać nowe miejsca bez ciągnięcia i bez takiego szarpnięcia po stronie opiekuna, którego blokuje i jakby zamyka mu chęć poznawania świata.
Czy spacer na krótkiej smyczy to jest dobry spacer dla psa?
Spacer na krótkiej smyczy nie daje psu poczucia realizacji, nie zaspokaja jego potrzeb. To jest i męczące dla psa, i dla opiekuna.
Mm, jesteśmy około czterdzieści minut na, na spacerze. Mm, psy już w pełni nam się wy, wy, wyluzowały. Skupiły się na środowisku, z którego zaczęły e, k- korzystać. Mm, widać, że są bardziej zrelaksowane, mniej pobudzone niż na samym początku.
Jak często takie psy wychodzą tak na co dzień?
E, psiaki na co dzień, no w większości odbywa się to w weekendy, tak? Ze względu na to, no większość ludzi w tygodniu po prostu pracuje, tak? Schronisko też jest otwarte w pewnych godzinach. E, są też stałe pory karmienia, w których e, psiaki nie, nie wychodzą na spacer. E, Pamiętajmy, że jeden spacer w tygodniu to jest naprawdę mało dla, dla psa, tak? Te psy są pozbawione stałego kontaktu z człowiekiem. Jakby nie jesteśmy w stanie im tego też zapewnić, czy pracownicy, czy wolontariusze ze względu na ilość psów, tak? Myślę, że jeżeli zwiększyłaby się liczba wolontariuszy, w szczególności tych, którzy mieliby możliwość przyjeżdżać w tygodniu, bądź grupy, które miałyby możliwość się organizować, tak? Mm, oczywiście tutaj wymagałoby to pewnego wprowadzenia i zachowania pewnych kwestii bezpieczeństwa. Na pewno by to zwiększyło komfort psów, zwiększyło możliwość socjalizacji, powrotu psów do normalnego po prostu życia, czy tudzież wpływu poprzez przygotowanie w taki sposób do, do adopcji. Kochani, skróćcie psiakom smycze, żeby tutaj nie weszły nam w to gruzowisko i, i łap nie pokaleczyły. Przejdźcie sobie bardziej lewą stroną. Ważna jest również nasza e, obserwacja otoczenia, tak? Czyli nasza uważność i zwracamy uwagę również, gdzie pies podąża, tak jak w tym przypadku, żeby zwyczajnie nam nie wszedł w to gruzowisko, nie pokaleczył sobie łapę o szkło, nie nabił się na jakąś drzazgę, tak? Pamiętajcie, no my jakby też musimy sprawować kontrolę nad psami, jesteśmy za nie odpowiedzialni na tym spacerze.
Tak więc tu macie.
Super. Widzisz? Tak? Ale i tak miałem na metra.
Tak więc, dlatego uważaj do lewej strony.
Uwaga.
Uważajcie!
E, najlepiej do schroniska ubrać się odzież, którą będziemy mogli wybrudzić, bo na pewno nie wyjdziemy e, czyści stąd, ze względu również na warunki pogodowe. E, ubieramy się wygodnie, sportowe obuwie, dostosowujemy naszą odzież również do warunków pogodowych. Zdarzały się przypadki, że przychodziły panie w butach wizytowych typu szpilki, ładnie ubrane, panowie w mokasynach. Jak wiemy, to nie jest ubiór na wyjście z psem, tym bardziej do lasu czy na pole. Wracamy już, psiaki wracają do, do boksów. Musimy je też trochę przetrzeć. Na polu było mokro. Pomieszczenia nie są ogrzewane, więc też musimy jakby po spacerze zadbać o ich komfort. Tych pomieszczeń ogrzewanych jest mało, w większości przebywają w nich starsze, schorowane psiaki. Teraz będziemy również po kolei wchodzić i oddawać psy, zachowując również odległość, czyli tutaj znowu wracamy do kwestii bezpieczeństwa, aby na koniec samego spaceru nic nam się nie wydarzyło, a poszło naprawdę dzisiaj wspaniale.
To ostatni, prawda?
Tak, tak. Ostatni.
I spokojnie idziecie, tylko w odstępach, nie? Stańcie sobie gdzieś z boku.
Czy wolontariusze wprowadzają psy do, do boksów? E, zazwyczaj nie. Tylko ci doświadczeni, którzy znają psiaki, którzy wiedzą, jak się zachować, jak odpowiednio e, wprowadzić psa do, do boksu. Na co będziemy uważać, szczególnie jak przechodzimy przez boksy, aby e, nie doszło do kontaktu i psy się zwyczajnie przez kratę nawet nie, nie chwyciły. Pamiętajcie, są dosyć duże, duże szpary. E, na to, żeby pies nam zwyczajnie nie uciekł z boksu po wprowadzeniu. Więc tutaj też zważamy uwagę przede wszystkim przy wyjściu. Są psiaki, które niechętnie wracają do boksów czy na swoje wybiegi. No i wtedy też zważamy, żeby pies po prostu nam się nie zostawił karpiem i nie wyszedł z szelek czy z obroży, więc na to też trzeba bardzo uważać, prowadząc psa. Shira. Zawsze zamykamy za sobą najpierw, później odpinamy psa. Często jest tak, że pies nam zagradza drogę, bo on chce wyjść z nami, więc jeżeli do tego dochodzi, można go przekierować na coś innego, tak? Zazwyczaj psiaki po spacerze idą się, idą się n-, n-, napić. Odpinamy kratę, patrzymy, czy pies jest za nami, ewentualnie zastawiamy się nogą i wychodzimy.
Pamiętajcie o tym, żeby zawsze sprawdzić, czy dobrze jest z- z- zamknięty boks. Żeby psiak zwyczajnie nie zwiał i nie doszło do jakiejś tragedii. Pokażemy wam ciekawostkę. Zobaczcie, jak trudne warunki są dla psów przebywających w schronisku. To jest lód ze skrzynek, w których była woda. Także ta woda musi być przynajmniej w okresie zimowym dwa razy dziennie wymieniana. Często dodajemy trochę oleju, aby tak szybko nie przymarzała.
Jesteśmy już po spacerze integracyjnym w Wałbrzychu. Spotkaliśmy się z, z e, mieszkańcami, z, można powiedzieć z tubylcami, których zapoznaliśmy, którzy będą przychodzić e, do psów schroniskowych. Był tutaj z nami Patryk, mieszkaniec Wałbrzycha, który ich jeszcze bardziej wdrożył niż ja. Świetnie się bawiliśmy, porozmawialiśmy o projektach, e, odbyliśmy ten spacer, który zamierzaliśmy odbyć, więc wszystko nam wyszło i teraz będziemy działać dalej. Patryk, masz coś do dodania, to dawaj.
Tak, atmosfera dzisiaj była przepiękna. Mam nadzieję, że wszyscy super się zrelaksowali podczas spaceru. Wymienili się swoimi doświadczeniami, spostrzeżeniami na, na temat psiaków i życia z, z, z psami. Ja mam nadzieję, że chętnie będą odwiedzać schronisko i zobaczyli, jak ważny jest spacer dla, dla psa.
Mam taki apel, żebyście to rozpowszechniali, bo dzisiaj mamy dzień, który mówimy sto bezdomności psów w Polsce. Czym was więcej będzie z nami, tym tylko lepiej. Pamiętajcie, to nie jest mój projekt, to jest projekt nas wszystkich, bo robimy wszyscy dla dobra psów i też ludzi, bo to obopólno będzie korzyść dla zwierząt i dla ludzi. Czym mniej psów w schroniskach, tym tylko lepiej dla nas.
Było w porządku, takie spacery na pewno są motywujące do działania i sprawiają, że chce się ruszyć z domu i przebyć te kilkaset kilometrów, żeby spędzić czas z wspaniałymi ludźmi i zrobić przy okazji coś dobrego dla piesków. Chciałabym, żeby młode społeczeństwo zwracało bardziej uwagę na innego człowieka i na inne istoty, żeby zapanowała taka empatia wśród nas i żeby po prostu inni ludzie byli w stosunku do siebie empatyczni, pomagali sobie, pomagali zwierzętom, przychodzili do schronisk, to nic nie kosztuje. Można sobie zrobić dzień spacerkiem, można zrobić cardio, zrobić przy okazji coś dobrego.